Witam Was, przyjaciele. Jestem Tajfun. Przyjaciele, przesyłam Wam wszystkim serdeczne pozdrowienia, szacunek i miłość w ten nowy dzień. Popełniliśmy błąd, podeszliśmy do Hektora. Tyson podszedł do mnie, oni się nie lubią. Dobrze, młodzi, spokojnie. Dziś związałem Hektora i Diabla razem. Przed chwilą też mieliśmy wielkiego pecha. Bracie, ten Diablo mnie wykańcza. Kupiłem im nowe, grube łańcuchy. Chodźcie, pokażę wam stan obroży. Łańcuch jest solidny, tym razem z łańcuchem nie ma problemu, ale teraz ten Diablo... Synu, bądź grzeczny. Kehribar, nie podchodź. Kehribar, nie podchodź. Tym razem Diablo całkowicie rozerwał smycz. Zobaczcie, przyjaciele. Całkowicie rozerwał smycz. Tym razem ją zerwał. A potem zerwał smycz i rzucił się na Maraza. Na szczęście Marazowi nic się nie stało. Prawie złapał go za ogon, ale od razu go złapałem. Ale stary, na nich nie ma mocnych, to są jakieś inne zwierzęta. Nie rozumiem, skąd one mają taką siłę, co to w ogóle jest. A teraz patrz, wygląda, jakby Keribar się na niego nastawił. Ten też zaraz zaatakuje Keribara. Lepiej zamknijmy Keribara. Chodź, Kecho. Bo zaraz tam się coś wydarzy. Zaraz wybuchnie zamieszanie, coś się stanie, przyjaciele. Oby Allah uchronił Kehribar, bo jest już starszą dziewczyną. Niech jej się nic nie stanie. Przejdź, córko. Brawo, piękna. Stój, Marla. Widzisz, Marla też liczy na Keribar, prawda? Marla też atakuje Keribar, warczy na nią. Marla, uspokój się. Wszyscy się nakręcili, zobaczmy młodych. Dzisiaj, przyjaciele, naszym tematem jest... Wujku, przyprowadziłem do ogrodu dużego owczarka, by sparować go z Asią. Przyprowadziłem psa, który ma około 95-100 centymetrów. Skojarzyliśmy go z Asią, jeśli Bóg pozwoli, niedługo będą szczenięta. Dziś pomyślałem, skoro Dayı już jest, porównam go z moimi najsilniejszymi psami na zewnątrz. Ostatnio, gdy był Dayı, wszystkich przedstawiłem sobie w klatkach. Psy w klatkach nie pokazują się aż tak bardzo. Pomyślałem, że wyprowadzę je na zewnątrz. Przywiążę je na zewnątrz, porządnie. Potem pomyślałem, że przedstawię Daisy'ego na zewnątrz. Wtedy zobaczymy, kto jest bardziej pewny siebie, a kto nie. Naprawdę, czy dorasta do swojego wzrostu i postury, albo czy nasze dzieciaki dorastają, czy są aż tak pewni siebie, czy nie. Dobrze? Dlatego wybrałem Diablo i Hadesa. Dziadku, zachowuj się rozsądnie i patrz, Diablo atakuje. Synu, uważaj na lanie. Dziadek? Synu, nie wygłupiaj się. Powinniśmy zamknąć też ciebie. Popełniliśmy błąd. Dziadka też ja zamknę. O tej kanibalistycznej załogi też. Chciałem wypuścić Tosuna i Pusata, ale zrezygnowałem. Teraz, gdy wypuścimy Dayı'ego... Gdy Dayı znów spróbuje zaatakować... Cisza, nie dziadku! Słuchaj, dostaniesz lanie, synu. Trzymaj się od niego z daleka. Chodź tutaj, ty chodź tutaj. Mówię ci, chodź tutaj.
Ten wariat atakuje diabla, potem płacze. Włóżmy go do klatki, chłopaki. Na wszelki wypadek, żeby Dede był bezpieczny, jest jeszcze mały. Jeśli teraz w tym wieku dostanie lanie, tym razem jego pewność siebie zostanie złamana. Dlatego przejdź, Dede. Niech nie oberwie, by nie stracił pewności siebie. Dlatego nie wypuściłem Tosuna i Pusata. Nie chcę problemów z tą kanibalistyczną ekipą w razie chaosu. Teraz tylko Apollo i Maraz są na zewnątrz. Maraz właśnie przestraszył się i uciekł do klatki. Tylko on jest tam jako samiec. Podejmiemy duże ryzyko, zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że nie będziemy mieli żadnych problemów. Mam nadzieję na spokojny filmik bez kłótni i hałasu. Liczę, że koledzy też, choć Dayemu nie ufam. Nasi chłopcy to psychopaci. Najpierw idziemy do Hektora, potem Diabla, Hadesa i na końcu do Mazluma, dobrze? Apollo szef jest na zewnątrz, zobaczmy. Jestem też ciekawy, czy Apollo zareaguje na Dayı'ego. Ale Hektor już z boku ustawił się na Diabla. On też ciągle atakuje Diabla. Hektor, bądź mądry, synu. Bądź mądry, mój lwie. To prawdziwi synowie Włoch. Jak on zdjął te obroże? Przysięgam wam, nic nie wytrzymuje z tym Diablo. Oni obaj mają taką siłę fizyczną, że to niesamowite. Mocno naciskają, gdy biegną i skaczą. Rozrywają i łamią, nie pojmuję tego. Wujku mój lwie, co słychać? Prawdziwy syn Anatolii, chodź, książę. Wyciągnę cię stąd, wujku. Dobrze, synu. Obyśmy nie mieli żadnych problemów. Chodź tutaj. Chodź, Pasza, chodź, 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 chodź. Jego spotkanie z wujkiem się skończyło, ale nadal jest tutaj z nami, przyjaciele. Zatrzymam wujka tutaj, aż właściciel go odbierze. Lubię wujka, to piękny pies, niech mu Bóg błogosławi. Pasuje też do naszego miejsca, prawdziwy lew. Spójrz tylko na jego urodę. Wujku, chodź tutaj, no proszę. Niedźwiedzia nazywałem niedźwiadkiem, a tego wujkiem, widzisz. Jemu też tak powiedziałem. Synu, chodź. Pasiu, chodź tutaj, chodź. Od kogo zaczniemy? Może najpierw pójdziemy do Apolla, co wy na to, przyjaciele? Teraz na zewnątrz jest nasz pies, samiec. Syslu, nie podchodź za blisko, córeczko. Poczekaj, Apollo właśnie się nią zainteresował. Nie, Apollo trochę się oddalił od wuja, gdy zobaczył jego wzrost. Apollo! Chodź, synu. Chodź, synu, przedstawię cię wujkowi. Chodź, przystojniaku, nie wtrącaj się. Może cię ugryźć, nigdy nie wiadomo, czego się po nim spodziewać. Apollo milczy, ale Tyson tata już idzie. Nadchodzi syn Argentyny, niech Bóg cię błogosławi. Niech Bóg cię błogosławi, oddałbym za ciebie wszystko. Tysona babę porównano do wuja. Kto warczy? Czy to Asia warczy? Stój! Tyson wygląda, jakby miał zaatakować. Tyson, spokojnie, synu, spokojnie. Spokojnie, synu.
Na przykład tutaj Pusat i Baron. Naprawdę tęsknię za Baronem. Gdyby tu byli Pusat i Tosun, chłopaki by się rzucili. Rozumiecie? Ta kanibalska ekipa naprawdę podkręca atmosferę. Dlatego tak jest. Czekaj, Tyson. Spokojnie, synu. Wujku, chodź. Wujku, chodź, Paszo, chodź. Dobrze, Tysonie. Spokojnie, synu, spokojnie. Spokojnie, synu. Teraz, wuju. Wyszedł na zewnątrz i chce zostawić zapach dla kolegów. Niech to robi, ale i tak mnie to denerwuje podczas spacerów. Gdy go wyprowadzam, nawet nie idzie za mną. Ale te kury się ustawiły, co? Kury, zgłodniałyście? Dla nich też już pora na jedzenie, przyjaciele czekają w gotowości. Tyson, nie podchodź tak blisko, synu, uważaj. Nie podchodź za blisko. Spokojnie. Zobaczymy, czy nasze psy pokażą pewność siebie także na zewnątrz. Jestem tego ciekawy. Pasek jest tak cienki, że aż boli mnie ręka. Chodź tutaj, synku. Wujku, chodź. Hektor jest teraz skupiony na wujku, przyjaciele. Przyprowadź też Diabla. Diablo też się zafiksował, jest naprawdę źle. Dobrze, Tyson, uspokój się. Zobaczcie wzrok Diablo, prawdziwy psychol. Widzicie, jak tylko czeka, by się rzucić? Diablo, spokojnie, kolego. Chodź, wujku. Hektor. Wujku, chodź. Wujek nawet nie próbował do nich podejść. Zobacz. Wujek zbliża się powoli. Hektor nie spuszcza wzroku, zobaczcie. Bardzo lubię to u Hektora, przyjaciele. Poczekaj, wujku, teraz już za bardzo się zbliżyłeś. Nastroszył sierść. Dobrze, synu, spokojnie, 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 spokojnie. Diablo też atakuje. Daj na razie nic nie powiedział Hektorowi. Chodź tutaj, synu. Chodź, synu. Hektor Pasza, spokojnie. Wujku, ten mały już warczy. Chodź, mój książę, do Diablo. Zobacz, jak Diablo się zafiksował. Diablo! Diablo teraz luzuje łańcuch. Zaraz nagle ruszy, panowie. Diablo. Zobaczcie na Diablo, on wygląda jak prawdziwy psychol. Diablo, chodź. Patrz teraz. Patrz teraz. Diablo, chodź. Diablo teraz całkiem milczy. Cicho obserwuje, patrz, chyba śledzi wujka. Nagle zaatakuje, taki już ma charakter. Atakuje nagle, nawet tego nie widzisz. Zobacz, teraz w ogóle nie odrywa wzroku, patrz. Faisal też zaczął ryczeć z tyłu. Diablo! Chodź, synu. Spokojnie, synu. Spokojnie. Dobrze, Tysonie, spokojnie, synu.
Wujku, popatrz, Hektorowi tego nie zrobił, ale teraz Diablo go trzyma. Widzisz? Jakby odpowiadał na Diablo. Oba atakują bez szczekania. Nie rozumiesz? Zobacz, chodź daj, chodź. Celowo nie odwraca się tyłem. Gdy się odwróci, pokaże dominację, Dayı. Właśnie dlatego nie unika kontaktu wzrokowego. Zobacz. Odwrócił się teraz, widziałeś? Czekał na moment, teraz to zrobił. Chodź, synu, do Hadesa. Poczekaj. Chodź, wuju. Teraz obejrzyjmy ojca Hadesa. Zobacz, Hades też teraz się zablokował, nie atakuje bezpośrednio. Hades. On tylko obserwuje, powoli go obserwuje. Hej, wujku. Hej, Marla, Marla, nie Marla, ci! Teraz Marla właśnie zaatakowała wujka z boku, przyjaciele. Gdy Marla polowała na Hadesa, wujek się zdenerwował. Marla, chodź, córeczko. Mój lwie, widziałeś Marlę, jak ją złapała z boku? Złościłem się na nią, widziałem, hej. Hej, stój, poczekaj, poczekaj. Nie, Marla, nie! Marla, poczekaj. Hej, nie Marla. Marla, stój. Marla, stój. Dobrze, młodzi, spokojnie. Poczekaj, córko, poczekaj, córko, poczekaj, córko. Marla z boku, przyjaciele. On nas obserwuje i czeka, by się rzucić. Wszyscy nas otoczyli. Poczekaj, sprawdzę. Dobra, chłopaki, dajcie mi się trochę odsunąć. Zaczekajcie. Musimy odciągnąć Dayı'ego. Nie odciągaj Dayı'ego. Tyson, wyjdź. Wyjdźcie, chłopaki. Widzicie Marlę? Nie bez powodu nazywam ją facetobójczynią. Moja dzielna córko. Diablo też bardzo się napalił. Dobrze, Marla, spokojnie. Patrzcie, Marla właśnie wyrzuca Daja, przyjaciele. Widziałeś? Strasznie się na niego wkurzyła. Wkurzyła się na niego za atak na Hadesa, bo zaatakował jej syna. Chodź, Pasia. Wujku, chodź. Wujku, chodź, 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 chodź. Chodź tutaj, synu. Chodź tutaj, synu. Dobrze, Hektorze, spokojnie. Spokojnie. Marla, dobrze, córko. Bracie, Marla czeka obok. Żeby się rzucić. Najlepiej będzie, jeśli wsadzimy tego Daja z powrotem do klatki. Bo wygląda na to, że zaraz się pobiją. Spokojnie, synu, spokojnie, synu, spokojnie, synu. Chodź tutaj, Daju. Marla, spokojnie, Marla, odsuń się. Dobrze, córko, wyjdźcie.
Dobrze, wujku. Tak, włożyłem wujka do klatki, przyjaciele. Nie ryzykujmy za bardzo. Otoczyli nas Tyson, Marla i reszta. Już samo to, że Marla zaatakowała z boku, bardzo mnie zaskoczyło. Marla, chodź! Chodź, moja dziewczyno, chodź, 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 chodź. Marla, chodź. Chodź, moja dziewczyno, chodź, pozwól mi cię pogłaskać. Chodź, Marla, Marla. Gdzie jesteś? Chodź! Chodź, piękna, widzisz królową. Stara wyjadaczka, co? Hej. Hektor i Diablo. Poczekaj, synu, mogą zerwać łańcuchy, zostaw. Synu, uspokójcie się. Hektor i Diablo zaczynają się wzajemnie prowokować. Marla to królowa, nie mówię tego bez powodu, naprawdę na to zasługuje. Tam mnie posłuchał i się wycofał, inaczej od razu by się rzucił i miałbyś kłopoty. Wujek znów popiera Marlę, więc Tyson i reszta zaatakują wujka. Masz kłopot na głowie, przyjaciele. Wyprowadzę Asię i sprawdzę, jak jest, gdy Marla jest na dworze. Marla i Asia są wrogami. Zobaczmy, jak zareagują. Marla! Wypuszczam twoją rywalkę, córko. Słyszałaś? Odsuń się, proszę. Chodź, Asia, poczekaj. Asia, chodź. Teraz na jej szyi jest ta obroża, a druga jest z kolcami, prawda? Świadomie ją zdjąłem. Niech Bóg chroni. Załóżmy, żeby się pobiły. Hej! Widzisz, rzucała się na Tysona. Jeśli się pobiją i rzucą na siebie, tym razem mogą sobie poważnie zaszkodzić. Tyson, chodź tutaj. Ta Asia jest twoją wrogiem, synu. Marla, chodź. Marla, chodź, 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 chodź. Chodź, podejdźmy do Marli, zobaczmy. Marla, kto to jest, córeczko? Patrz teraz, jak Marla podchodzi. Marla, kto to jest, córeczko? Popatrz teraz, poczekaj, Asia. Popatrz teraz, popatrz. Tak się rozgląda dookoła, obwąchuje Asię. Spokojnie, Asiu, spokojnie. Wiem już, że nie będą się bić, przyjaciele. Dlatego spokojnie je wołam i wypuszczam. Nie zrozumcie mnie źle. Chodź, córko, pójdziemy do innych razem. Marla, zaczekaj. Nie atakuj z boku, chodź. Zaczekaj, Marla, bądź grzeczna. Marla uparcie śledzi Asię z boku, widzicie? Marla, nie podchodź za blisko, córeczko. Chodź tutaj do Hektora. Przecież już cię Hej, Marla. Zobacz, Marla od razu przyszła się zanurzyć. Widziałeś? Marla, zaczekaj. O! Marla w ogóle nie lubi tej Asi? Poczekaj, zobaczę. Spokojnie, Marla. Chodź do Diablo. Dobrze, Marla. Dobrze, Marla. Zobaczmy, czy Asia znowu zrobi to, co ostatnio zrobiła Diablo. Dobrze, Marla, spokojnie.
Diablo, chodź. Diablo, co robisz, synu? Nie wiadomo, co wyprawiasz. Córciu, twój ogon to bicz. Marla, nie podchodź. Marla, widzisz, Diablo się złości, żebyś nie szła do innych dziewczyn. Dobrze, Hektorze, spokojnie. No powiedz coś. Wujek też próbuje otworzyć drzwi klatki. Chodź tu, córeczko, podejdź też do Hadesa. Chcecie wypuścić z Hadesem i nagrać wideo? Zróbmy to. Napiszcie w komentarzach. Chodź, córeczko. Hades. Mój lwie, Hades na to nie zareagował. Marla bardzo się wkurzyła. Zawsze wszystkich ustawia. Chodź, synku, chodź, córeczko, chodź. Chodź, Asia. Dobrze, Mia, spokojnie. Tyson, chodź. Tyson. Chodź, mój panie. Tyson, czemu Asia cię nie lubi, synu? Naprawdę, ta Asia w ogóle nie lubi Tysona, chłopaki. Ona tylko czeka, by zaatakować. Czy jest szalona? Przejdź, Asia, zobaczmy, córko, ale patrz uważnie. Asia, jak myślicie, zaczęła przybierać na wadze, prawda? Co o tym sądzicie? Mashallah, bardzo na nią uważam. Tyłek i przód ładnie się zaokrąglają. Jej sierść bardzo się poprawiła, mashallah. Moja córka doszła do siebie, mashallah. Intensywnie ją karmiłem, zobacz. Karmiłem ją intensywnie, przyszła wychudzona, a teraz, mashallah, wygląda świetnie. Ogon był trochę cieńszy, ale zaczął się porządnie pogrubiać. Zrozumieliście? Moja córka została pierwsza klasa. Wejdź, córko. Chodź, teraz Asia jest moja w pracy. Niektórzy radzą, żebym ją przywiązał łańcuchem, ale nie mogę, przyjaciele. Nagle atakuje resztę, wybucha bójka. Asia jest teraz silnym psem. Hej! Co się dzieje, synu? A przy kolejnym rozdziale pojawi się problem, rozumiecie? Nie jest łatwo ich rozdzielić. Zawsze, kiedy wielkie psy, takie duże psy się biją, rozdzielić je to śmierć, przyjaciele. Ale patrzcie. Najmocniej zareagował na Hadesa. Widzieliście? Asia, spokojnie. Asia, na kogo znowu ta dziewczyna się rzuca? Najsilniej zareagowała na Hadesa, choć Marla również ma swój urok. Gdy zobaczyła, że atakuje własnego syna, od razu próbowała zdominować samca. Marla naprawdę świetnie sobie z tym radziła. Marla, chodź, Marla. Marla, gdzie jesteś?
Marla, chodź córeczko, chodź, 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 chodź. Chodź ślicznotko, chodź tutaj, pozwól, że cię pogłaszczę, chodź. Królowa, królowa, moja lwico, co z ciebie za stworzenie, zobaczmy. Tutaj ważne nie jest to, czy ją bije, czy nie, przyjaciele. Tutaj ważna jest pewność siebie psa. Zrozumieliście? Pewność siebie psa jest kluczowa. Królowa Marla to przykład. Dostojna, pewna siebie, choć ma 8 lat i się zestarzała. Ale maszallah nadal nie traci dawnej pewności siebie, odwagi i serca. Widziałeś, jak od razu rzuciła się na tego wielkiego psa i jeszcze próbuje się z nim zmierzyć. Krzyknąłem, przestraszyła się i cofnęła. Gdybym ją zostawił i wydał komendę, natychmiast by zaatakowała. Spróbuj je rozdzielić, jeśli potrafisz. Chodźmy zobaczyć Maraza, koledzy. Mój lwie, synu, co robisz? Spójrz za siebie. Mówiłem wam przecież, że Diablo ugryzł go z tyłu. Zobacz, nacisnął jego ogon. O, spokojnie, synu, spokojnie. Przebił mu tam ogon. Przed nagraniem mówiłem, że Diablo zerwał obrożę. Chodźcie, psiknijmy tam trochę niebieskiego sprayu, przyjaciele. Teraz tylko tyle. To nie jest ugryzienie psa na przykład. Kiedy psy gryzą, mają jeszcze siłę nacisku szczęk. Dla przykładu, Rottweiler wywiera nacisk 300 kg, gdy gryzie. To znaczy, że teraz jego ogon boli tak, jakby spadło na niego 300 kg. Zrozumieliście? Dobrze, Maraz, chodź. Chodź, zrobimy ci spray, synu, chodź. Kurde, ogon to też bardzo rzadkie i wrażliwe miejsce, wiesz? Ugryzł dziecko w zaskakującym miejscu. Wariat! Chodź, Maraz, chodź. Chodź, mój panie. Teraz tam damy niebieski spray. Ten niebieski spray znieczuli to miejsce. Zrozumieliście? Żeby rana się nie zaraziła. Mazlum, poczekaj. Poczekaj, pasiam. Podam mu lek przeciwbólowy, żeby złagodzić ból. Poczekaj, Mazlum. Mój przystojniaku. Stój. Maraz, dokąd idziesz, synu? Chodź. Chwila. Teraz patrz, może się też do mnie zwrócić? Poczekaj, Maraz, zrobię to. Nie zrobiłem tego dobrze. Chodź, pasiam, chodź. Maraz, chodź. Chodź, synu, podejdź na chwilę. Byle mnie tylko ten zwierzak nie ugryzł, przyjaciele. Dobrze, pasiam, spokojnie. Teraz. On już ma ranę na głowie, przecież ci o tym mówiłem.
Mówiłem, że walczył z Mazlumem i Apollem. Rany spryskałem sprayem za dnia. A teraz, gdy Diablo wariat ugryzł go przed nagraniem, tam wyrządził dużą szkodę. Nagle zerwał smycz, przyjaciele. Nic nie mogliśmy zrobić. Wyskoczył, gdy byłem odwrócony plecami. Wtedy dokładnie ugryzł. Złapałem, rozdzieliłem, ale było już za późno. Zobacz, tam nacisnął, ponieważ wywarł nacisk szczęką na ogon Maraza. Uszkodził go. Szczerze mówiąc, w tej historii to Maraz miał pecha, przyjaciele, a przecież Maraz nic tam nie zrobił. Po prostu podszedł do Diablo, ale ponieważ był facetem, od razu się rzucił. Pytacie, czemu nie wypuszczam ich razem? To niemożliwe. Są trochę nieprzewidywalne. Tak bywa między psami. Te zwierzęta mają silne cechy przywódcze i nie dogadują się z innymi samcami. Od razu atakują. Rozumiecie? Ich silny nacisk szczęk od razu powoduje obrażenia. Gdyby ugryzł Maraza w głowę, nie bolałoby go teraz tak bardzo. Bo ogon to dość wrażliwe miejsce. Podamy mu środek przeciwbólowy, jak szczypce, żeby złagodzić ból i żeby doszedł do siebie. Dzisiaj pomyślałem, że pokażę wam Dayı'ego. Chciałem, żebyście poznali go z naszymi samcami na zewnątrz, przyjaciele. Dziś najbardziej zaimponowała mi Marla, nie samce ani Dayı. Królowa Marla wykazała się pewnością siebie i odwagą, maszala. Bardzo was kocham. Polubcie film, subskrybujcie kanał i trzymajcie się. Pozostańcie w zdrowiu, moi przyjaciele.